Działa. Witam, cześć panowie, cześć panie. A kim chcę zagrać? Bindzik. Razę bym chyba na, wyciągnął na start albo Chamber. Razę czy Chamber? Razę bardziej wybuchowa, Chamber jest po prostu O P. Chambera. Dobra, muszę lecieć, będzie
Oh no.
B side.
Po tosterze.
Jeden wróg.
Okay, backside, backside.
Nice. No i gites, pistoletuwa.
Wszystkie rakiety wystrzelone.
Myślę, że można przyszarżować trochę. <laughs> Nie wiem.
Przeładowuję.
O, mają fulla. A ja zagrałem fulla, to zrobiłem. Oj.
Oh no, elbow.
Został jeden gracz.
Oj. Nie, czemu ten wall tu? Oni będą plantować, na plancie zabiję.
Za daleko.
Spike podłożony.
Oj, jest. Wybałem. Kurwa, ten wall do kuki.
Co jest ten przykład?
Nie. Jestem martwy. To był za dwadzieścia sześć hit. O, ale kurwa, part, no.
Nie pudłuję.
Maybe it's not.
Tam spanik... Ja zacząłem sprayować, a ona akurat kliknęła w spraya. A, polecę se.
Został jeden wróg.
Ja dole.
Spike podłożony.
Flashing you.
Nice. What short? He might be going short.
Został jeden wróg.
O, lubię to!
I can flash him from the other side. Don't
Okay, okay, do it.
don't come here.
Zostało dziesięć sekund.
Let us know after you flash.
I'm flashing, I'm flashing, I'm flashing.
Okay, go.
No.
<laughs> Nice info. Kurwa. Co jest?
To ich najlepszy agent?
Nikogo nie ma.
Teleport gotowy.
Został jeden gracz.
Omen low.
Lamps, one lamps.
Dostosuj się, albo gin!
Kurwa, co jest?
No.
Ładny streamer pro.
Został jeden wróg.
Nice.
Lamps. O, ale jajca.
Close.
Został jeden wróg.
Mago.
Wszystkie rakiety wystrzelone.
Po co? Po co? Dobra, no ale ważne, że działa.
Wszyscy
Ale dziwne, dziwne, dziwne.
A, do widzenia.
Został jeden gracz.
Nie wiedziałem, że tak blisko.
Mam, kończę to.
Ja dole.
Spike podłożony.
Misklik! Kurwa, nie wiem, co się dzieje.
Został jeden wróg.
Last lamps probably or short. Cover?
Został jeden gracz.
Jasny gwint! No nie mogę! No blisko, ale za daleko. Oj, kamera aż wywaliła. Abym zdążył. Nie bój się, Rychu. Jestem po prostu nerwowy czasami. Blisko było. Ciekaw jestem, czy bym zdążył. No nie bój się, Rychu. Ale nie pomogłeś w tej rundzie, no nie będę ukrywał.
Oh.
Nie, Rychu. Muszę iść po szlafrok jako kaftan. Bo teraz się go nie da wynieść. Trzeba osłonę na ręce. Albo jako ręcznik. Kurna. Nie no, przesada. A teraz go nie wyniosę, bo nie mam ręcznika. Jest jeszcze najważniejsza runda. Ale kurna, spocona runda jest. Jakaś dłuższa niż zwykle. Co oni robią? Czemu oni nie... nie... Co oni robią? To jest
Oh! All three.
Uh, all elbow. All elbow.
Yeah.
Tak kończą wścibstwo.
Okej, nice. Rychu. Koniec tego.
Znowu wygrywam.
Nie wiem, chuj jest. Nie odwróciłem się od tego granata nawet. Machnąłem kursorem, a dostałem full blinda.
Nie zrozumcie źle mego uśmiechu.
Nie wiem czemu.
Traktuję to bardzo poważnie.
Machnąłem w lewo, a dostałem full blind. Jest trzy na pięć, trochę za wolny jestem, przyznam.
Słabiutko.
Nice.
Cypher here again. Inside.
Kur... No! To jest! Nie... A.
One dead in elbow.
Left, left, left.
Świetnie. Do piachu.
Został jeden wróg.
Po tosterze. Przeładowuję. Mój ult jest gotowy. Skończę to! Potwierdzam zabójstwo.
Został jeden gracz.
Sorry. Nie wiem, co jest?
Następny.
Albo giń!
Kurna. Nie mogę, nie, nie mogę na pistolet zmienić nawet. Nie było tak czasem, że na pistolet się dało zmienić to?
Został jeden.
O kur... Dobra.
Nice.
Ale dużo czasu w tych lampach kupiłem. Nie mogli wejść w sumie, więc git. Ty. A, to jest, ta gra będzie promo o diament. O, gold był nawet. A najlepsza ranga w całym lobby zagrała najgorzej z całego lobby. Dobra. To dawaj. Giera o diament. O, co by tu zagrać? Splicik.
Where are you from?
Kill you. Nice.
Lan taşak geçmeyin amınıza koy.
Go away, go away, go away.
Wyczekała Boombota, piknęła instahead, no unlucky, kurwa
Chamber. Opuszczam drona.
Bir info versen ölmeyeceğim kanka.
było. Ja sobie puściłem Boombota, żeby wyizolować kąt.
Nocy.
Jezus Maria, broń jakbym miał, no!
Został jeden gracz.
zero cztery mam, oj. Nie wiem, słabo.
Leci bomba!
Wszystkie rakiety wystrzelone.
Leci bomba!
A, ona już tu była, ja nie widziałem. Mogłem Boombota dać, nie wiem czemu nie dałem w sumie.
Wait, don't pick with flash.
A, paka.
Spike leży na środku. Jet uziemiony! Czas na Prezent! Ult jest gotowy. Granat!
Co? Plecy był. Ładnie, Boże. Majstersztyk.
Wypuszczam osłonę.
Ładnie, chłop. No raczej. Nie wiem, jak on mógłby to ugrać.
Zabieram wizję.
On miał low. I think he didn't half.
Genius.
O, ja p***dolę. Co jest? Ale nie wiem. Ale ładnie tu Omen zagrał.
Pamiętaj, kami wybuchowymi, a potem wkraczacie wy.
Ja nie, nie wiem. Ładnie Omen zagrał, tylko...
No laba.
O, o. O, o.
Został jeden gracz.
To jest no!
Oh, maniac.
Hedzik oczywiście. A jak? czternaście dwa ma chłop.
Bum! Został jeden gracz.
Czy? Ma piętnaście sekund. Ty, co on, co on robi? Kurw! Jezus Maria.
Zostało dziesięć sekund.
Mam spajka.
Nie mogę. Nie, najgorszy jest on, serio. Nie bać to strzelanie. Chodzi o... O mój Boże święty.
Przed pociągnięciem za spód.
Can we just go away, guys? Only, oh, always one on A and two on head.
Chłop ma zero osiem jeden i koluje drużynę. <laughs> Co mamy robić w drużynie, grając taki syf? Co do ch**a. Gdzie wstyd jest? Ja.
Został jeden gracz. Czas na imprezę! Bomba!
<laughs> No nie wiem, nie trafiłem go, ale jak, kurde?
Ja i ty!
I serio, kliknąłem jako tako tam, gdzie był. Nie wiem, czemu on nie dostał tego ultu. Ale hedzik.
Granat! Spike podłożony.
Miota się.
Został jeden gracz.
Minus nine. Nie wiem, no chłop zero jedenaście pierdolił całą grę, nawet jed... nie, że jednego killa nie zrobił. A nie, dwa zrobił. O, to jeszcze dwa i bym nie dogonił, ale jaja. O, frakczurek! Tęskniłem.
Masz dobry gust.
Co to?
Hat der Smoke die?
Ja dole, nie no, sens jest. Wina sensa.
One dish, one dish.
Wina sensa zmienionego. <laughs> Co jest? Nie wiem.
Spike.
Po tobie. Za wolno.
Został jeden wróg.
Troje załatwionych.
Nice. I teraz robimy tak, na dźwięk, kur...
So not clear.
Pikujemy, jak zacznie rotować za A na B.
We have side, we have side.
I will the F.
Szkoda, ale nie było daleko.
Jednego mniej.
Nice.
Nice shot.
Jest tu ktoś, słyszałem. Aha. Mi się chyba...
Two. One canteen.
E,
Kocham tę broń!
Ty oni nie wiedzą chyba, ty! Nie wiedzą? Nie zdążę.
Zostało dziesięć sekund.
Ekonomię trzeba jej popsuć. Było tu? Czy mi się wydawało?
No ale...
Sky, you don't have gun.
Żegnam.
Został jeden wróg.
Mam spajka.
Zostało dziesięć sekund.
Spike podłożony. Pułapka zniszczona.
Enemy behind.
Teleport zniszczony.
Nie wiem, czy to widać mnie.
Nice.
Kurwa.
Jak ja to robię?
Nie widać mnie tu.
Well played.
<laughs> Jezus, jeszcze się da zeskanować to schod.
He's pushed, pushed, push for sure here.
Został jeden.
He's defusing. Kurwa. Ale moja wina to jest. Nie mogę jej obwiniać.
Jeśli...
Aha. Ciekaw jestem, czemu nie.
Idealnie.
Kurwiel.
Brak ładunku.
Będzie bolało! Leci jak oślepienie. Został jeden gracz.
No kurw! To jest, nie mogę trafić.
Go, go.
No niestety. Mają to jak dla mnie. No kurwa, jednym nożem traf! Dolen.
Nice.
Nie mam już Został jeden wróg.
Uncle pick.
Ma info chłop, że trzydzieści H P i heady celuje.
Został jeden gracz.
Nie! My eyes, kurwa mać.
Został jeden gracz.
Excusez-moi.
Strzeliłem.
Spike leży na A.
Hmm. Chociaż jeden za jeden zrobiłem, a na eko byłem, więc nie najgorzej.
Tower or arcade.
O, kurwa. Nie, take my op, take my op, please.
Help, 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 help. Take the op. I need.
Andrew, Andrew.
To nie powinno być.
Ale żem syf zrobił.
My god, guys, you are so bad.
Już są martwi.
A chuj.
Why you hit it?
Yeah, well, shot, shot.
Kurwa, prawie! I think I hit Raze low.
Spike podłożony. Został jeden wróg.
Bawię się aż za dobrze.
Nice.
Nice chamber.
Jeszcze nie gotowe.
Jeszcze zbroję. Kurde, trochę za bardzo frontowo.
Let me this.
Jest, jest. Trochę za bardzo szturmowo z Sawką. Ale słyszałem ją. Nie wiedziałem w sumie, że jest na ulci. A słyszałem, bo nie, ale nie było czasu za bardzo.
Teleport gotowy. Do widzenia.
Let's go.
Kurde, na drugim monitorze zatrzymałem streama na podglądzie w momencie, jak się patrzę w kamerę. I za każdym razem jak patrzę na czat, na drugi monitor się gapi na mnie i tak dziwnie mi z tym faktem.
twenty, you twenty. Nice.
W oczy patrzę prosto sam sobie.
Back them, keep back them.
Cześć, Lusatyn. Jakoś mi kur... Coś... Muszę to zmienić, bo mi coś to...
O, za dużo rund grałem to samo. Zagrałem chyba z pięć rund z rzędu to samo, no i dostałem kontrę. O, ile... I think it's me. Yes.
I think they faking.
O, kur...
Słabiutko.
Co ja z... Nie wiem.
They fake.
Nie wiem. Forma siedzi? Nie, ten pierwszy kill to nie przeszło, to by na lepszego zawodnika.
They maybe get inside. Yeah.
Milimetr! Kur... Miałem przewagę, miałem Adventure Speaka.
They're running away.
Hedzik, nice.
Okej.
Tylko ma ulta.
Moja kolej się zabawić.
Chowaj się, Jezus.
Został jeden gracz.
Boże święty, nie mogę, za dużo to podchodzę. Ta gra mnie... Czemu się nie schowała? Miała czas, nie było planta, nie było nic, to go ją raszuje i się buje i runda jest f***em i nie wytrzymie.
Ułatwię wam zabicie wroga.
Będzie bolało!
One, one oh five.
Mój ult jest gotowy.
Drop one, drop and one main. Or no.
Zostało trzydzieści sekund. Spike podłożony. Został jeden.
No! Good job.
Nice.
We have.
Został jeden.
Pięknie.
Nie mogę, kur... Nawet nie miałem czasu.
I ha I got I got two kills.
Zamiana stron.
Nawet nie miałem
And we
Shut up!
czasu.
have Brim ult.
Shut up! I don't want to hear you.
Nawet jakbym go zabił,
Shut up!
We have.
Shut up! I
Dobór broni
to by to nie dało
don't want to hear you.
jest
Wait, wait, wait.
kur... nic, bo nie było czasu.
We have Brim.
Teleport gotowy. Ja tego nie sprzedam.
No. Jeszcze jedna, jeszcze raz. Niedobry smoke, misiaczku. Bo mogę sobie na spokojnie.
He helped him.
Nie wytrzymam.
You
Martwy jest, na kulce go walę. Wiem, że chcesz. Kusi go.
Jeden padł.
Kurwa. Co jest? Duchy? <laughs> Nie wiem. Usłyszałem saczele. Jak ja saczele słyszę, to to od razu celownik instynktownie góra mi leci.
Tam są.
I'm putting A.
Nie! Kurwa! Ładnie piknęła, piknęła saczelem. Co ty robisz?
Oh, I window.
Ja no chciałem, kurwa, stankować tego bumbota i ją ukatrupić.
It's, it's me, it's me, man. It's me, man.
Może nie remis. Może zagrają.
Zamiana stron.
Nie grajcie tego remisu, kurna. Ej. Oj.
Spike podłożony.
Maybe, maybe one second. I can.
Spike podłożony. Został jeden gracz.
Nie no, dwa heady mogłem strzelić. Brakło malutko, no ale brakło jednak. Ja dole, co się dzieje? Co jest?
Aj.
Kur... Blinda masz! Co jest? Blind pierwsza kula headshot.
Leci bomba!
O, to...
Został jeden wróg.
Bawię się aż za dobrze. Tutaj.
On site, on site. Nice. Nie ma czasu. Spróbujemy walnąć heada Jetce podczas dasha.
Teleport gotowy.
Jetka zawsze daszuje tu, ale wystają jej kur... włosy. Spróbuję ją upolować. Nie no, nie da rady, to jest niemożliwe. It's a help.
I po Astrze.
Został jeden gracz.
No co jest? Bał, nie zbroiło. Nie, przy... nie przekona mnie ka... Nie przekona kaska mnie.
Mój ult jest gotowy.
A ja mam bo kur...
Już są martwi.
ulta, zapomniałem. Dole. Nie da rady.
Został jeden gracz.
One H P. Claw. Raise one H P. Jet.
Dole. I on będzie mnie
Spike podłożony.
Chcesz się zabawić?
puszował i dostaje bombę w łeb.
Proszę bardzo.
Mam pięć naboi.
Został jeden wróg.
Pardon, monsieur.
Wystarczająco.
Last one H P though.
Nie! Co jest? Kur... Myślałem, że nie zdążył z longa dojść. Nie słyszałem go, w ogóle go nie słyszałem. Zapalał na shifcie od samego maina.
Zamiana stron.
Byłem pewny, że jest na longu.
Tym razem dla nas szykują.
Pewny byłem.
Au revoir, Ferro.
Został jeden gracz.
E, behind. Reyna jest behind.
Terminus.
E, main.
Ja i ty.
Windows open.
Both hopping. One C T, one water.
Tutaj.
Be careful.
Uh,
Został jeden wróg.
Nice.
Mój ult jest gotowy. Czas na przerwę.
No i super. Ja W P jeszcze.
Spike leży.
Został jeden gracz. Spike leży na A.
O, lubię to!
Aj, dojechany zostałem trochę.
Precz.
Powiem prawdziwą.
Nie wydaje mi się.
Kurwa, by mi jumpscare wyskoczył, to myślę, żebym dostał teraz jakiegoś, z, jakiejś
One H P.
Teleport gotowy.
zapaści czy coś. Przy takim wpatrzeniu. Jakby taki na full przesterze poleciało. Albo mi się coś stało, <laughs> nie wiem co.
Został jeden wróg.
Au revoir, Ferro.
Last one.
Jest do prawej. To the right. Good game.
Przeprosiłbym.
No i super. Zależy, ile punktów dostanę, bo jest potencjał na awans. Nałożyliśmy karę na kolejnego gracza, który w jednej z twoich ostatnich gier nadużywał czatu tekstowego. Zgłoszenia wysłane przez ciebie i twoich współgraczy czynią społeczność bezpieczną. Dziękujemy. Nie ma pro... O może cztery punkty brakło. Nie dostałem gwiazdki. Kurde, ona dostała gwiazdkę i przez to nie dostałem awansu. D trzy w ogóle. Ich, ich jetka. A jak na nią mi szło? No, tak na równi. Chamber mnie tylko raz upolował. Uciekam. Trzymajcie się, papa. Dobranoc i do zobaczenia. Wszystkiego dobrego, śpijcie dobrze. Papa, papa. Pragnę wziąć cię w podróż, bo walczyć chcę o naszą miłość, jednak nie wiem gdzie. Przyniosłem ci